Na dół. Na Cygańską. Jedź na Wichrowo. O, recykling idzie. Jest hardcore, nie? Ale lekko się jedzie, nie? Ogólnie.
O.
Nisko.
Muszę wyczuć te. Nie widzę cyferek.
Po co ci cyferki? Tu są tylko dwie te, dwa biegi z przodu.
A, z przodu są tylko dwa.
No. Nie no, rowerek jest zarąbisty. Tylko że no, no niestety, no to to jest na ulicę tylko. I wyłącznie. Można troszeczkę opony szersze. Ja i tak będę wymieniał opony, bo
Ciekawe, jakbym niżej siedziała jeszcze.
twarde, nie?
No.
A wyobraź sobie, że kolarka jest jeszcze twardsza.
Nie. A to można se, ale to se można wsadzić.
Uważaj, uważaj.
Dać sobie może też.
Można, jasne. To tamto i... No moje tutaj jest twardsze chyba trochę. Ale jak leciutko się toczy. I uważaj na zakrętach, na piasek. Ale wiesz, jak szybko można na nim śmigać? Tylko no nie, nie jest wygodny. Znaczy nie jest yy, twardy, no. Po prostu jest twardy. Jakbyś wyżej miała, to by było, jak była wieży wyżej kierownica, to by było inaczej.
Można. Nie, bo czarny jest sto razy większy.
Jest większy, ale, ale on jest troszeczkę za duży, ale w sumie dobrze nawet.
A Sławka już w ogóle.
No wejdziemy ten moment.
Sławka jest taki normalnie jedziesz i...
No bo jest wysoko.
Ale mój jest większy od Sławka, czarny.
Porównywalne.
Nie, większy jest. Centymetr jest wyższy i ma większe koła.
Te same ma koła i ten też ma te same koła.
Tak? Ale na pewno rama tutaj jest wyższa.
Ciebie? Być może. Ale nie.
On już był niezadowolony z tego <laughs> powodu. Ja mówię, że musi to Tak.
Ale jeździ się, ale jeździ się dobrze, nie?
Aczkolwiek lepiej, lepiej, lepiej bym zrobiła, wiesz, jak na to lepiej, jakbym kupiła taki sam jak Sławek ma.
No ale tak, tylko że tamten kosztował osiemset złotych.
No.
A nie tysiąc sześćset.
No. Ale w sumie nawet lepiej, jak mam trochę cięższy rower.
Nie, rozmiarowo rama jest taka sama, tylko że tamta u Sławka tak idzie, bardziej, bardziej rura opada.
W dół może, no.
Ale rozmiarowo to jest to samo.
Wiesz, przynajmniej im cięższy, jak trochę cięższy rower, to większa kondycja będzie, nie?
No ale...
A nie rower, na który sam jedzie. Czasami mi brakuje tak się, o, tak o jechać, prostować.
Gdzie? Tu?
W tamtym.
O jest. Dobra, jedziemy tu. Jedź tu.
Ja bo mi wlazł w dziurę.
Na tym to się zarobiście jeździ.
No.
Kurde. Czad.
W sumie nigdy nie, da, nie dałeś mi.
To ci dam, tylko że musisz uważać, bo to są pedały, bo, bardzo, bo to są wpinane, nie?
No.
No zatrzymaj się.
To chodź.
Ci dam. No dawaj. Przecież, przecież. Tylko że znowu tu masz siodło wysokie i nie obniżę go.
Nie obniżysz?
Bo jest lampa.
Oh fuck. Czekaj, zejdę na bok trochę. No.
Fajnie, nie?
Fajnie. Ty ci za wysoko, ale... No i pedały, ale fajniej.
Fajnie.
Duży jest po prostu za duży na mnie.
Mały jest. Jest mały. Hamulce sobie zobacz.
Lepiej nie.
Ale fajnie się jedzie, nie?
Aha.
Jest szerokie opony.
O, ja czasami tak osy już jadę.
To nie no, to tak to jest tylko na miejskich.
No. Może jakbym miał taką kierownicę tu?
Nie, mostek musi być bardziej do góry. Ja mam odwrotnie założone, da rady bardziej do góry. To się chciało.
O, w ogóle siły nie mam. Zero.
To jest inna wysokość.
No.
Jakby nie było sześćset metrów wyżej.
No i wtedy my te czterdzieści, wiesz, to tu się zatrzymaliśmy, popatrzyliśmy, tu się zatrzymaliśmy, coś tam się zjadło.
Tak, ja po lasach pięćdziesiąt ponad zrobię.
No, ale to jedziesz cały czas, nie?
Kur! No. I non stop po, i wszędzie.
No.
Praktycznie cały czas po wertepach.
No to ja mówiłam Sławkowi.
I w górę, i w dół, i w górę. Trochę po asfalcie, później znowu.
Ja mówię, zrób pięćdziesiąt tu, a zrób pięćdziesiąt tam, nie?
O, tutaj jest dużo ciężej. Nawet nie ma o czym mówić. Ale dobra, zamknij się.
Czekaj.
Nagrasz się.
Nagramy Śnieżkę.
Dobra.
Tu?
No, nie będziemy nigdzie daleko jeździć.
Ja mówię, ja nawet nie mam siły na bardzo.
No, kawałeczek tylko.
To nie jest rower najgorszy.
Właśnie to jest na dalsze. Ale ja założę chyba sobie troszkę szersze opony, bo te jednak, no, troszkę szersze. Wtedy będzie mięk-, bardziej miękko.
Oj.
I na pewno jutro zmienię kierownicę.
Ja muszę tam sobie korektorem zaznaczyć, który jest do przodu, który, który daje wyżej, który niżej gdzieś.
Czy tam pojutrze.
Wiesz.
Jak? Wciskając zawsze dajesz na lżej.
Ledwo się zmieściła.
W każdych, w każdych manetkach jak naciskasz, to jest lżej.
No ja się, ja się nie mogę.
Oprócz przedniej, mówię o tylnej. Przedniej jest odwrotnie. Już tam skrzypi. Tu, tu gdzie?
To mój but chyba.
Nie, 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 pedało. O, jedzie tu? Co za dziad. Ale z góry leci.
A, przyhamowałeś, myślałam, że się zgadza.
Z góry leci. No czekaj, zobaczymy, który się lepiej toczy.
Nie, twój.
Czekaj, czekaj, czekaj. No nie hamuj. Trzeba wyrównać.
Nie pedałuj i nie hamuj.
No chciałam dorównać, no. Puść. Nie no. Chociaż? No.
Czekaj, hamuj, hamuj. Teraz przyhamuj. Powinien się tamten lepiej toczyć. Nie hamuj, nie ten, nie pedałuj.
No, puścił się.
Dziwne, tamten powinien się bardziej rozpędzać.
Jestem cięższa po prostu od ciebie.
Lżejsza. No kurde, ten się lepiej toczy. Dziwne.
Jedź z tamtego pasa, bo coś zakręci, to ale się...
Nie bój się. Patrz, ten się normalnie bardziej rozpędza. Aż mi się to niemożliwe wydaje, ale równo mniej więcej.
No, to ściga się, ja. Czy przyhamujesz, czy ten, to... Na miasto?
Nie, bo tam możesz dzwona wyciąć na tych wąskich oponkach.
Zostawisz.
Ta? To chodź.
Aha, powiedziałam.
Musisz uważać, jak są szczeliny pomiędzy płytkami, żeby nie wpaść w tą szczelinę.
A,
No. Tą stroną trzeba jechać chodnika, nie tamtą.
a ja bym chciała to zrobić, ale to
Się Fajny ten rowerek, podoba mi się.
Eurobiznes wygląda.
O, Eurobiznes. No Allegro grosze kosztuje Eurobiznes.
Najlepsze jest niż,
Ale Eurobiznes jest fajny, bo on jest bardzo prosty.
niż myślałem, tak.
Jest bardzo prościutki. To jest, to jest super. Tu nie. A wyobrażasz sobie, jak kolarze jadą, ten Paryż-Roubaix to jest jednodniowy wyścig, on ma dwieście chyba osiemdziesiąt kilometrów
No.
i z tego ponad sto kilometrów jest po takich brukach, a gorszych, gorszych.
No.
Co, wyobrażasz sobie, co oni tam, co oni tam przeżywają? To jest tragedia. O, dawaj. Kogutek. O, Sebastian jechał. Ale pomyśl sobie, że jak jest droga idealnie gładka, no to wtedy się elegancko jedzie.
No.